Większość ludzi pewnie osiadłaby na laurach. Kupiła wyspę, spędzała resztę życia na plaży. Ale nie Elon Musk. On miał większe plany. O wiele, wiele większe. W 2002 roku założył SpaceX, czyli Space Exploration Technologies Corporation. Jego cel? Rewolucja w przemyśle kosmicznym. Obniżenie kosztów lotów kosmicznych o rząd wielkości. I co najważniejsze, kolonizacja Marsa. Początki SpaceX były niezwykle trudne, naprawdę trudne. Pierwsze trzy starty rakiety Falcon 1 zakończyły się niepowodzeniem. Pieniądze topniały w zastraszającym tempie, a świat się po prostu z Muska śmiał. Uważano go za szaleńca, który przepala fortunę na nierealne mrzonki. On jednak miał w sobie niesamowitą determinację. Pożyczał pieniądze od przyjaciół. Sprzedawał swój luksusowy samochód McLaren F1, byle tylko utrzymać firmę na powierzchni. I w końcu, w 2008 roku, w obliczu bankructwa, czwarty start rakiety Falcon 1 wreszcie się powiódł. To był przełom. Absolutny przełom. Kilka miesięcy później NASA przyznała SpaceX kontrakt o wartości 1,6 miliarda dolarów na dostarczenie ładunków na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Reszta jest historią. Dziś SpaceX jest niekwestionowanym liderem w przemyśle kosmicznym. Ich rakiety Falcon9 i Falcon Heavy są używane do wynoszenia satelitów, zaopatrzenia ISS, a nawet misji załogowych. Rozwijają też rewolucyjny system Starship, który ma być kluczem do podróży na Marsa. Musk nie tylko marzy o czerwonej planecie. On aktywnie pracuje nad tym, by to marzenie stało się rzeczywistością w ciągu naszego życia.